Nowa historyjka K-pop Demon Hunters.
Może napiszę do Rumi. Hej Rumi, chciałabyś się ze mną spotkać?
Tak jasne, o której?
U King's Dar.
Okej, to się widzimy, papa.
Papa.
Na spotkaniu.
Hej Rumi.
Hej, Jinu.
W ogóle to, co tam u ciebie.
U mnie wszystko dobrze, a u ciebie?
U mnie też wszystko dobrze. W ogóle chciałem się z tobą spotkać, żeby cię o coś spytać.
Tak o co chodzi?
Zostaniemy przyjaciółmi, bo przez większość czasu byliśmy wrogami, a ja nic do ciebie nie mam.
Tak jasne, ja też nic do ciebie nie mam. Dobra, ja już muszę wracać do domu.
Okej, ja też.
Dobra, to pa.
Rumi was C at you do do mu.
Hej dziewczyny, już wróciłam. Okej, gdzie byłaś? Na spotkaniu z Jinu i się z nim przyjaźnię.
Okej, fajnie.
G nu T U was C I do do mu.
Hej chłopaki, już jestem.
Okej, gdzie byłeś?
Na spotkaniu z Rumi.
O, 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 nowa parka się tworzy.
Nieprawda, my się po prostu przyjaźnimy.
Ta, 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 przecież widzę, jak na nią patrzysz.
Muszę się w niej zakochałem, ale ona we mnie nie.
A skąd to niby wiesz? Może ona w tobie też...
Na pewno niedobra, ja muszę już iść, pa.
Pa! Napiszę do Rumi i się spytam. Hej, Rumi, mam pytanie.
No jakie?
Podoba ci się Jinu?
Trochę tak, ale proszę, nie mów mu.
Okej, nie powiem mu pa.
Pa. Dziewczyny, wychodzę.
Okej, Rumi.
Aha, okej, mnie to nie obchodzi.
Rumi I G nu zo wo si spotkali.
Hej Rumi.
Hejka, Jinu.
Ogólnie muszę ci coś powiedzieć.
Ja tobie też.
Naprawdę?
Tak naprawdę, Jinu.
To mówimy na trzy cztery?
Okej, three, four. Zakochałam się w tobie.
Rumi, naprawdę.
Tak naprawdę.
Kocham cię, misia.
Ja ciebie też kocham.
Zostaniesz moją dziewczyną.
Edek.
Ogólnie, Rumi, ja już muszę wracać do domu, więc pa.
Okej, ja się jeszcze przespaceruję, pa.
G nu was C I do do mu a Rumi spasa rouge.
Rumi spotyka baby.
O hej, Rumi, podejdziesz na chwilę.
Tak jasne, o co chodzi?
Bo ja się w tobie zakochałem. I czy zostaniesz moją dziewczyną, o to chciałem spytać.
Ja już mam chłopaka, przepraszam.
A jak ma na imię, jeśli mogę wiedzieć? Znam go.
Taki to bardzo dobrze go znasz, bo to Jinu.
Wolisz go niż mnie?
Nie wiem, lubię ciebie, a go kocham.
A możemy być chociaż razem w tajemnicy. Proszę, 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 kocham cię.
No dobrze, ale Jinu się nie może o tym dowiedzieć. Okej, tylko już cicho. Ale muszę ci jeszcze coś powiedzieć, jestem demonem. Mam nadzieję, że mnie nie odrzucisz przez to.
Co Rumi, ja też jestem demonem. Nie odrzucę cię przez to. A Inu powiedziałaś, że jesteś demonem?
Nie bałam się i ty też mu nie mów, okej?
Okej, nie powiem mu kotek.
Ale nie mówmy nikomu, że jesteśmy demonami.
Okej, kotku.
Rumi, I baby, were silly do do moo.
Hej dziewczyny, już jestem.
Okej. Rumi, przygotowałyśmy dla ciebie obiad.
No właśnie, siadaj i jedz.
Nie jestem głodna, idę do pokoju.
Pójdę z nią pogadać.
Puck puck.
Proszę.
Rumi, możemy pogadać. Co się dzieje?
Powiem ci, ale nie mów nikomu, zwłaszcza Jinu.
Okej, nie powiem.
Baby mnie zaszantażował i powiedział, jeśli z nim nie będę, to coś mi zrobi, czy jakoś tak. No i musiałam się zgodzić. A ja kocham tylko Jinu.
Co mam z nim pogadać?
Nie proszę, nie, to moje sprawy, nie rozmawiaj z nim, okej. A teraz muszę porozmawiać z Jinu, wyjdziesz na chwilę z pokoju.
Tak jasnie.
Hej Jinu, możesz się spotkać?
Z tobą, misia, zawsze mogę się spotkać.
Okej, to możemy się dzisiaj spotkać o szesnastej w parku.
Okej, to do zobaczenia, kocham cię.
Ja ciebie też, do zobaczenia.
Hejka, stało się coś?
Można tak powiedzieć, powiem ci, ale się nie wkurzaj.
No dobrze, nie wkurzę się, mów.
Pamiętaj, że cię kocham, ale... Baby mnie szantażował i powiedział, że jak z nim nie będę, to coś mi zrobi albo coś ze mną zrobi. Wiesz chyba co, więc musiałam się zgodzić, ale ja tylko ciebie kocham, pamiętaj.
Nie no, ja muszę z nim pogadać, przecież on wie, że ty jesteś ze mną.
Jinu Rus Mafia Z baby.
Możemy pogadać, baby?
Tak co znowu?
Czy to jest szantażowałeś Rumi, że jak nie będzie z tobą, to jej coś zrobisz albo z nią coś zrobisz?
Coś ty nie opowiem ci teraz historię. Ona sama chce ze mną być i powiedziała, żebym ci nie mówił, bo ona mnie i ciebie kocha. Ja bym jej w życiu krzywdy nie zrobił.
Okej, dzięki, że mi powiedziałeś.
Jinu Itzy Rosma Y X E Rumi. Puck puck puck.
Pójdę otworzyć.
Hej, Mira jest Rumi, bo chcę z nią pogadać o czymś ważnym.
Tak jest. Rumi.
O, cześć, misiu.
Rumi, możemy pogadać.
Tak, chodź do mojego pokoju.
Gadałem z baby, powiedział mi, że to nieprawda. Mów, jak było naprawdę. Proszę cię, Rumi, bo będę musiał z tobą zerwać.
No okej. No to tak, potem jak się rozdzieliliśmy w parku, to spotkałam baby. Zapytał się, czy podejdę do niego i ja się zgodziłam. No i podeszłam. On mi powiedział, Rumi, kocham cię, zostaniesz moją dziewczyną. No to ja powiedziałam, nie sorry, mam chłopaka. Przepraszam. No i później on powiedział, no, możemy być chociaż w tajemnicy razem. Proszę, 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 proszę. No i musiałam się zgodzić, bo by mi spokoju nie dał. Przepraszam, kochanie.
Spokojnie, nadal cię kocham.
Jinu Pakawa Rumi.